Witam wszystkich. Jestem tutaj na tej mojej soi. Przyjechałem zobaczyć, co z nią się tutaj dzieje, jak ona wygląda. Takie coś to jest. Tutaj jeszcze, o, ładnie gryka z poprzedniego roku wychodzi. Ładnie kwitnie. No soja jest taka, jak widać. Zaraz może wyrwę jakiegoś krzaka, żeby zobaczyć, co tutaj się dzieje. Na dole jeszcze tutaj nic nie widzę na tym krzaku. Tutaj jakiś strączek zawiązany. Tutaj też jest. Poszukam tam innego. No, sięga mi prawie po siusiaka. Tutaj. Tutaj coraz bardziej zachwaszczone. Nie chce mi się wchodzić tam, bo jest duża rosa, ale też jest dużo gryki. Tam widać daleko jest biało, praktycznie sama gryka. Na tamtej działeczce. No tutaj też sporo gryki. No i komosy też się nawaliło bardzo dużo. Rozmawiałem tam z tym chłopaczkiem, który ma tutaj uprawę robić. Ma przyjechać zobaczyć, czy jeszcze czekać, czy już to teraz zatalerzować. Bo nie ukrywam, trzeba poczekać, aż tam się zawiąże trochę tego azotu na tych korzeniach. No bo tutaj nic jeszcze nie widać, albo oberwały się kulki, jak wyrywałem tego krzaka. Także zielonej masy jest tutaj sporo. W sobotę jeszcze jakieś deszcze mają być. Może niech to jeszcze postoi z tydzień. Nie no, jest tego zielonego masa. Warto byłoby to spożytkować w ten sposób. Dobrze. A wy jak tam sądzicie? Jaki pomysł na to? Czy zostawić i w listopadzie kosić na ziarko, jak się uda? Czy przetalerzować? No to prawdopodobnie kukurydza teraz pójdzie. Tutaj jest ten teren taki podmokły. Późno się wejdzie. Tak jak tutaj ten dołek cały, tak jak tutaj widać, to jest podmokłe. Z tamtej strony jest ta rzeka. Tam też za tymi krzakami jest podmokłe. Więc może wyjdzie ta kukurydza. Nie wiem, coś się tutaj zaplanuje. Dobra, to na razie.